Uszanowanko klockowe świr, z tej strony Pan Szczupak, który przychodzi do Was z recenzją minifigurki z serii 10. Minifigurki, która przyszła do mnie w jednej z paczek otwieranych niedawno, tak więc przyszedł czas, żeby jej się przyjrzeć. Ze względu na wiele aspektów jest to naprawdę bardzo ciekawa minifigurka. Lecz o tym już wszystko za momencik, na spokojnie, po kolei, tak żeby tutaj nie powstał żadny bałagan, no i żebyśmy nie pytali się na przykład
Co?
No, także przyjrzyjmy się najpierw całej tej serii 10. Więc zapytacie się mnie ci wszyscy, którzy nie pamiętają albo nawet nie wiedzą, o co chodziło z tą serią 10, dlaczego była tak niesamowita. No bo spójrzmy na listę minifigurek, 16 dosyć pospolitych, nie wyróżniających się ładnych minifigurek. Lecz wtedy, z racji tego, że była to już 10. seria, że dobrze idzie, idziemy dalej, nie zatrzymujemy się, no to warto zrobić coś takiego ciekawszego z tej okazji. I LEGO postanowiło pójść na całość. Wyprodukowało jedynie 5000 sztuk 17. minifigurki, jaką był Mr. Gold. Mr. Gold to było coś niesamowitego. Jak udało Ci się trafić, to byłeś szczęściarzem większym niż Goguś i to było naprawdę coś niesamowitego. Gdyż jak, nie wiem, zobaczycie, ile kosztuje Mr. Gold teraz, no to to są kosmiczne ceny. To jest jedna z najdroższych minifigurek, która była dostępna jedynie dla wybrańców albo tych, którzy kupowali całe masę kartonów, żeby przeszukiwać. Jeżeli trafili na Mr. Golda, to już wygrali życie. Tak więc to było to coś niesamowitego. Już nawet ten policjant z 18 serii, już nawet ten Grindelwald z Harry'ego Pottera, który też był w jakiejś tam ograniczonej liczbie, jedna sztuka na karton. To się umywa. Mr. Gold to było coś niesamowitego. Ale już dobra, jeszcze się przyjrzyjmy tym 16 minifigurkom. Niestety nie mam żadnej tej oryginalnej karteczki, ale za to sobie wypisałem, a wy zaraz dostaniecie ładne zdjęcie. Tak więc była pani bibliotekarka, Meduza, rzymski żołnierz, bogini wojny, Tomahawk, spadochroniarz, pszczółka Maja, starszy pan, zawodnik gry w paintballa, latarnik, clown Harley Quinn, żołnierz imperialny, tak zwany łapacz, dziewczyna z Beverly Hills, nie mam pojęcia, bym ją nazwał nawet teraz Jessicą. Malarz, fachowiec, no ogólnie ten, wiecie, ten co go zatrudniacie, on mówi, że zrobi w 5 dni, a kończy w 2 tygodnie. No i na koniec motocyklista.
I ten motocyklista myślę, że świetnie by się spisał, nie wiem, w dzisiejszym Hidden Side, gdzie również jest ten gang motocyklistów, on by tam pasował. Tak więc teraz zajmijmy się już tą minifigurką, jaką jest żołnierz imperialny. Jest on naprawdę bardzo ładną, ciekawą minifigurką, która idealnie wpasowuje się w klimaty LEGO Pirates. No zobaczcie tylko na niego, ten świetny mundur, białe spodnie, różne przepasanie. Widać, że jest to ten jeden z takich wyżej postawionych żołnierzy ze względu na perukę, którą nosi, ponieważ myślę, że nie była ona dostępna aż tak dla każdego. Było to coś, o co trzeba dbać i co samo w sobie dużo kosztuje. Jako atrybut dostał taki bardzo prosty karabin strzałkowy w kolorze brązowym. Tak więc cała minifigurka bardzo dobrze kojarzona z serią Pirates. I tam ją umieściłem, bardzo dobrze się zaaklimatyzowała. Ci, którzy obserwują Instagrama Fisherex, wiedzą, o czym mowa. Tak więc myślę, że trochę szkoda i pojawia się pytanie: No właśnie, dlaczego?
Dlaczego?
Dlaczego nie pojawiły się inne wersje żołnierzy? No, z chęcią bym na przykład przygarnął takich żołnierzy, nie wiem, z 21 serii czy coś takiego, no bo myślę, że w takiej oryginalnej czapce czako, w jakimś plecakiem, jakiejś szabli, no to byłoby to naprawdę coś ciekawszego niż nawet jak w tym roku wydana ta nieszczęsna pani pirat, która jest naprawdę bardzo ładna, jednakże nie ma w niej nic takiego oryginalnego według mnie. Ale to już może kwestia na inne rozmyślenia, na przykład na klockowy logasek. Tymczasem ja się z wami już żegnam. Jeżeli komentarze będą włączone, to oczywiście napiszcie, co o tym sądzicie. Czy macie Mr. Golda w tej nieco fejkowej wersji, która jest dosyć tańsza, bo wiem, że są takie wersje, ale myślę, że to jest troszkę takie oszukiwanie przeznaczenia niepotrzebne. Jak się nie udało, no to trudno. Jak się nie ma pieniędzy, no to trudno. No co zrobisz? Nic nie zrobisz.
Tak Pan Jezus powiedział.
Tak więc trzymajcie się. Do zobaczenia.